Flądra się złapała, no popatrz. Dobry, ile może mieć?
No trzydzieści parę, trzydzieści pięć.
Ła, kolejny.
Nie, wariat, mały, ale wariat. Nie.
He, he. Zobaczcie, taki oko. A, jest!
Jak ty, Michale, przepłynąłeś yy, ten yy, horn prawie <laughs> w małym kajaczkiem przekop Mierzei Wiślanej, to tak jak dla żeglarzy horn, kurde, to co?
<laughs> Ale wiesz, jakie robili problemy? Facet.
No, no mówiłeś na tym.
Tydzień wcześniej musiałem, wiesz, wniosek złożyć, pismo, miałem wszystko.
O.
A i tak nie chcieli mnie puścić.
No słyszałem, to musiałeś się tam do kogoś przytulić, nie? Do tego e, żaglówki tej, nie?
Tak, tak, tak.
No mówiłem.
Płyniemy na autopilocie e, i można byłoby tak powiedzieć, zażartować, że teraz można sobie e, jednego morskiego fula, bo skoro jest autopilot, nie? To by można było, nie, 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 i słuchajcie, nic z tych rzeczy. Przyniosłem Wiesiowi kilka morskich fuli, dzięki Rafał za dostarczanie tego specyficznego trunku. Wiesiu sobie wypije to w domku, nie? Z żonką. Szacun, Rafał, ty wariacie, że ty cały czas dostarczasz te morskie fule. Okej, jest pierwszy okoń. O, to nie ostatni.
Nie, nie ostatni.
<laughs> Myślisz duży?
Na Michała, na Michała wędkę. No twoją wędkę. No zobacz taki sobie.
O, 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 patrzaj, patrzaj, patrzaj.
A.
O, jest pierwszy okoń. I to <laughs> ale laps. Zobaczcie, jaki okoń. Ty, taki garbus, ja pierniczę. Pierwszy raz w życiu widzę takiego dużego.
No takie się zdarzają.
<laughs> Uuu, dobre, ile może mieć?
No trzydzieści parę, trzydzieści pięć.
Ła, rewelacja.
Może osiem.
Okonie morskie są w zasadzie wszędzie. My je łowimy w portach. Zobaczcie sobie film z portu z Jastarni. Tam ich jest naprawdę masa. Natomiast tam jest e, zatoka, nie? A my dzisiaj płyniemy na okonie e, na otwartym morzu. E, czym to się różni? Czekajcie, lekko skoryguję, e, skoryguję autopilota. To, to, no wariat. E, ten Wiesiu ma sobie za dobrze. Wiesiu, ty, ty sam też pływasz czasami?
No jak wiesz, przypili, to i płynę sam, nie? Jak poczuję zew, że tak powiem, nie?
Znaczy, że już nie możesz wytrzymać w domu.
Jak już nie mogę wytrzymać z żoną w domu, nie? Z żoną zawsze mogę wytrzymać, ale czasami odskocznia musi jakaś być.
Ej, uuu. Zobaczcie, taki oko. A, jest! I, i, na, na Marka Gąsiorka. Kolejny, kolejny, a ten mniejszy.
No to masz.
Mniejszy. O.
Uuu, ja pierniczę, ludzie! A! Kurwa, ale urwał, ja pierniczę. Ale okonie, ludzie. Ten autopilot to jest mistrzostwo świata, słuchaj.
No tak, on sobie radzi. Mimo takich fal, dzisiaj nie są za duże fale, ale przy takich większych falach też trzeba jego też kontrolować, bo może zrobić jakiś myk i można się, że tak powiem, zdziwić, jak oberka strzeli. Wtedy to w trollingu tutaj jak jest kilka wędek, to nie ma problemu, ale jak jest rozstawionych dwanaście wędek na łososia, to już wtedy jest grubo, grubo, plątanie i tak dalej.
He? No ale, ale, no dobra, to kiedy on się zaczyna gubić? I jaki to jest moment, że duża fala, ale co wtedy? Co musi się zadziać?
No fala, no wiesz, to jest tylko urządzenie, elektronika. Dostaje dużej fali, on głupieje, traci, traci, że tak powiem, ten, no i próbuje skorygować to i no wiesz, może są lepsze autopiloty niż ja mam, ale, ale też słyszałem, że nawet wypasiony potrafią zrobić, że tak powiem, myk, że straci kurs.
Mhm.
I wtedy są już ogień.
Ale co, on wtedy próbuje robić nawrotkę? Próbuje tak jakoś walczyć.
Próbuję robić nawrotkę, próbuję swoją tą, ten, do, do kursu wrócić, ale jak mu fale nie pozwolą, no to jest wtedy, no delikatnie mówiąc, yy, słabo.
<laughs> Jest następny.
Podaj podbierak. A ma flądra, zobacz.
Patrzaj, dasz radę tak?
No jasne.
Flądra się złapała, no popatrz. No i dobra, wracamy do tematu. Słuchajcie, te morskie okonie są w zasadzie wszędzie. Są w portach, tylko teraz łowimy nad otwartym morzem. No i te okonie, moim zdaniem, z prywatnym powinny być większe. Gdzie trollingujemy, no to wiadomo, że od portu we Władysławowie do Karwi włącznie to jest dosyć duży odcinek wody, który wy sobie też oczywiście możecie spróbować na jakimś bellyboacie nawet. Kolejny, mówisz?
A jakiś maluszek.
Maluszek. Zobaczmy, jak wygląda maluszek. Uuu, ej, no to taki niemaluszkowy.
Ja. A, taka sobie kruszyna.
He, he. Ja dzisiaj będę dzigować, bo mam nadzieję, że w pewnym momencie no, się zatrzymamy chociaż na chwilkę i podzigujemy sobie tutaj na pełnym morzu yy, przynętami właśnie od Marka. I teraz e, ostatnio e, fajne były e, glizdy. Ty mówiłeś, że z dżdżownicą.
No trzeba próbować, trzeba próbować.
Ty, no to poczekaj, to dżdżownicę też mamy, zobaczymy. Dżdżownica nam się sprawdziła w porcie we Władysławowie. Były to dokładnie tego typu dżdżownice, tylko mniejsze.
E, a my użyjemy tutaj czerwoną, taką dendrobenę od Marka Gąsiorka, e, z tym, że, że no ta jest zdecydowanie większa, no ale jesteśmy na morzu, nie? A i główka e, czeburaszka czterogramowa, wolframowa. No i zobaczymy, czy to coś da, bo trzy węzły płyniemy, trzy węzły to jest pięć kilometrów.
Nie no, dwa węzły.
Dwa węzły, czyli jakieś cztery kilometry na godzinę niecałe płyniemy, więc może dam radę rzucać i ściągać, rzucać i ściągać.
Trzeba robić.
O, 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 i kolejny.
Nie, wariat, mały, ale wariat. Nie jest. Wszystko bierze.
Na te twoje, zobacz, glizdy to fląderki też biorą.
O, poszło.
Zobacz, Marek, twoja, twoja glizda, je, robi robotę.
I dobrze. Tak trzymać.
Na dzisiaj kończymy i tak jak Wiesiu wcześniej mówił, te okonie są wszędzie, nie Wiesiu?
No dokładnie, trzeba namierzyć je i wtedy stajemy, dzigujemy.
Mhm.
Od e, Władka po Dębki.
Przynęty od Fishboya naprawdę się sprawdziły. Dzisiaj testowaliśmy dendrobenę, e, która sprawdziła nam się w porcie i jest rewelacyjna. Także no, można ją tutaj też używać. Oczywiście może nie w trollingu. Uh, spływamy do portu. Mam nadzieję, że film się wam podoba. Łapkujcie i subskrybujcie, nie?